Małgosia Joe! Jaki John, kurwa? Żadnych kurwa imigrantów! Biała Polska, kurwa! Słuchajcie, ten materiał był sponsorowany przez Komitet Polityczny Grzegorza Brauna. Nie chcemy czarnuchów w Polsce, ani innych imigrantów. Tylko Polacy, tylko polskie dzieci, nie nastolatki. Tylko polskie trójki. Nie chcemy tu Jacka Danielska. Chcemy kurwa wódeczkę zbójecką, dziką śliwkę, staromłynówki, kurwo. Nie głosujcie na Mentzena, tylko Grzegorz Braun. Grzegorz, dziewczyny są tak gorące, że możesz tu wpaść z gaśnicą. Wszystkie dzieci nasze są.
Ej, tu kim?
Uuu.
Kurwa, co on robi?
Uuu.
No to ty ze szlugiem bierzesz ty, ja to pierdolę. Ale cię pierdolnie. Ej, fajne to.
Uuu.
O kurwa.
Uuu.
Wow!
Uuu.
To him, to him.
No, I'm not like, I'm not smoking. like, It will hit us, it will hit us.
No, ale ty nie palisz. Dobra, Wypijemy po pół, no.
Dobra, kupuję. A. Dobra. Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Next CSGO, no wiem, ale jego ksywka to Nex. A, ten jest Nexe, okej, dobra. A, no gdzie by tutaj grał Nexe? Przecież Nexe jest z Bungie, a Bungie przecież pierdoli Multiego i YFL. Tak? No to kurka wodna nie może tak być.
Może to być to.
Zapraszam, zapraszam.
Chodź, wchodzimy.
Wody. Oho.
To prowadzi do sufitu.
Co ty kurwa robisz?
Konektor.
Liga, ale umarł. Nie wiem nawet.
Celowany.
Kurwa, śmiecha.
To otworzysz mi to może, proszę? Dasz mi... Nie, nie trzeba.
Lipa, lipa. Prowler.
Kurwa!
Bez żadnych kompromisów, w tych slumsach topią liryków. Małe dziewczynki kopiują style jak krążki Chińczyków. Mam dość tych bitów, mrocznych nawijek w gorszym życiu. Się znikąd straciłem po drodze ziomków kilku. Za Pacyfikiem studia z gwiazdami spędziłem sesję. Ja według prawa nie miałem prawa brać piwa w ręce. Za cały i przez 10 lat każdy dzień był Sylwestrem.
To jest dziewczyna Kubona, tak? Żona, czy tam narzeczona?
O Jezu.
Kurwa mać, ciekawe, czy on wkłada do hala tam między te i nurkuje. A Kubon pewnie tam leci, kurwa mocno, wariaci.
Jaki kształt ma europejski znak stop? Nexe?
Trójkąta. Co? O kurwa! Okrągły jest!
Japoński jest w kształcie trójkąta.
W tej grze i takie coś.
Ja się zastanawiam nad sześciokątem.
Ja pierdolę, czy ja mógłbym się zapaść pod ziemię teraz?
No, sorry, no ośmiu.
Trójkąt.
Trójkąt.
To trzeba uważać na to, bo są takie kurwy, niestety widzowie, ale takie jest życie, są takie kurwy, które po prostu na cudzym nieszczęściu no budują kurwa swoje jakieś zarobki, nie? Tak jak na przykład Exen na mnie. Albo Stęp.
O, widzisz, lordowie idą, nie masz komu gałę opierdolić, to idź tam za nimi.
Ja pierdolę.
Czemu ostatni stream? A temu. Cfel, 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 cfel. Cfel, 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 cfel. Widzimy się na kiku, elo!
Ciota, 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 ciota.
Ciota, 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 ciota. Dlatego jest, idziemy sobie na kika, elo. A daj mi jeszcze na głośnik, bo chcę pozdrowić widzów. Tak? Cfel, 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 cfel!
Jem skarpetkę. Ola mi obrała, sobie też obrała, nie wiem w ogóle czemu. O północy Ola obrała marchewki losowo.
Chodź do środka.
Ja nie mogę się ruszyć, autem mnie. Kurwa!
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Też chcę leczenie, no nie mogę tu się wejść, ja nie mam nóg. No dobra.
Co się dzieje, Mati?
No ja nie mogę biegać.
Only one, only one.
Ja pierdolę!
Short rushing.
Two more short rushing.
Two more.
Pushing me, pushing me. Green, you can help me. Just leave long, Ben. Just leave. You are holding smoke.
One is close.
But you are holding the smoke and he's pushing top mid and kill me. Yeah, it's insane.
Nice to play.
Ralen, look what he holding and he's pushing top mid and kill me.
And kurwa.
Smoke on long, bro. Holding the smoke on long.
I don't know, fuck them, kurwa. It's 4v2, fuck this game. Fucking dogs. They're just baiting, kurwa. And finish with the ace, kurwa. 1v5 lost. Fucking dogs.
O kurwa! Jaki kubek! Ja pierdolę! O kurwa! Jaki kurwa kubek zajebisty!
Mamy takich cztery.
Ja pierdolę! Co ty kurwa gadasz? Cztery kubki takie mamy?
I jest, wiesz co mamy jeszcze?
Trzymaj.
Kubek dupę.
Kubek dupę? Kubek kurwa dupę?
To akurat nie.
Ja pierdolę.
Okej. Czekajcie. Ciężko, monitor jeden. Kurwa, ej, co jest? Prąd mnie razi, kurwa, wszędzie. To chodzi. Dotknąłem kompa, poraził mnie prąd, dotknąłem tego, jebnął mi prąd. Ej, to jest znak.
Zabił ją już tam.
500. Aha. Ej, Staku na nas ekipę mota.
O tu jest, ja wiem!
Ninja! Nie!
Ninja!
Defuję, defuję.
Defuję.
Nie pierdol.
Spokojnie.
Nie trafiłem, kurwa. O Jezu, o Jezu! O Jezu!
Widziałeś to?
Standard plantuje.
Dobra, do psu czy gdzie?
3B. Jeszcze dwóch. Za grubą. Ten z trupa leży, co miał 10. Bez dwóch.
Ja przebijam to.
Gruba, gruba. Dwójki bez.
No gruba za podwójną B.
Dwóch. Nice, jeszcze jeden, drugie. Kurwa, co?
Ej, jak to się
Jebany ty!
Izak, jak to się stało, że oni byli bez, a ty byłeś na karze cały czas?
A lubisz pizdę Klosi?
Słucham?
Czy lubisz, jak dziewczyna ma słodki głosik?
Ja pierdolę, ja słyszałem co innego, kurwa, nie?
Co usłyszałeś?
O chłopie, co ja usłyszałem, stary, się tak... Chłopie, mówię, co ty powiedziałeś na streamie, chłopie, teraz?
Co on powiedział?
Co powiedział?
Nie zabiłem ani jednej osoby.
Ale masz 30 lat, Olek, ludzie mają dzieci, rodziny, nie możesz się wkurwiać o głupią grę.
No
Kurwa, to masz się nauczyć gry. Ja też ja
ale kurwa, kurwa,
Ale ja nie chciałem zrobić tego.
Jesteś kurwa gorszy od Mandzia, kurwa.
Ja nie chciałem zrobić tego, żeby ci na złość, tylko żebyś nauczył.
kurwa, Życie, kurwa, najgorszy Among Us ever, kurwa. Cały dzień mi wjebałeś. Wypierdalaj.
Ja pierdolę, to jest gra komputerowa, ty kurwa oddychaj.
Gościu i spać, jutro o 8 się widzimy na dół, kurwa.
W dupie jesteś.
Wiedzą, że mają przewagę, wiedzą, że ten ekwipunek na ich koncie jest dużo bardziej solidny. Teraz wychylenie, no i...
Dziś odebrałem papiery z sądu w sprawie spadku, teraz 3 miesiące poczekać i 200 tysięcy wpada. No mam nadzieję, że opłacisz mi 10 gierek Singedem za tysiaczka. Widzu kochany, za kochanego streamera. <laughs> Nie no, tak czy siak gratki. Masz linię włosów bliżej dupy niż czoła, dostajesz timeouta.
Kurwa mać! <laughs> Ja pierdolę.
Pozdrowienia dla Marcina Tigera Scotta, kurwa brata wariata Speedików, dla Misili, dla kurwa Miry, dla brata kurwa Jakuba X Margani, dla brata kurwa Adria Mangie, kurwa dla siostr, wszystkich siostr, kurwa, wiecie o co chodzi, kurwa, jadą!
Nie ma to sensu. Nie ma sensu, chuj śmieciowi na łeb. No nic nie zrobisz, no nie da się grać.
Mam tyle wina do wypicia. To jest dość już na dzisiaj.
Podkładanie tej bomby, a więc wykorzystał tą okazję i rywala wyeliminował.
Bo tu mnie patrz, bo tu patrz, co się dzieje, nie? Nie, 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 to jest kwestia raczej tak zrobiona specjalnie, o, widzisz?
Wow, ale cię odrzuca
Bungee. <laughs> Wow, ej, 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 ej! Pomocy! Halo! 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 Ej! Ej! Pomocy! Admin, pomóż! Nie! Halo!
A, przepraszam, nie ma dzisiaj pana Aleksandra?
Na czele tu nie pracuje żaden pan Aleksander.
Nie pracuje?
Nie. Przynajmniej nie w tym salonie. Nie w tym salonie.
Okej.
Jeżeli już tak domyślam się, jakiego Aleksandra chodzi.
Kurczę, no.
No, ciężko byłoby się nie domyślić, każdej firmie go zna.
Tak?
I cieszymy się, że pracuje akurat nie w naszym salonie.
Ale nie, współczuję, naprawdę takiego pracownika współczuję.
Wiemy, też dziękujemy.
No.
Ale on pracuje.
O kurde, wiecie co, bo to jest ważne jest, żeby nie trzymać w buzi, tylko od razu połykać. Bo wtedy mi się robi niedobrze.
Team coming into this season. Thank you very much, JL. It's always a pleasure to talk to you. Look at that beautiful smile, and also fuck you. What? <laughs> I hit you with that last one. You couldn't even be ready for it, see.
Mam zacząć. Dobra, to będzie śmieszne, ale naprawdę wierzę wam, że mi pomożecie. 4 jajka, ale co po kolei? Mam to wszystko, ale w jakiej kolejności? <laughs> W przepisie jest info, żeby zacząć od shota.
Dobra.
Ej, rampa, rampa już.
O kurwa.
Plecy. No i chuj. Rampa jeden. Ło, kurwa!
TT.
Kup się.
Wieża.
Pierdolę! Kurwa!
Busty!
Szelie! Szelie, kurwa!
Bustik oficjalnie.
Co ja widzę, kurwa? Co ja...